Siemanko, witam, zapraszam na nowy odcinek moviestarplanet. Łapka w górę i oglądamy, kochani. Zaczynam od kręcenia kołem fortuny. Tutaj były pozdrowienia od koleżanki, także dzięki, fajną stylówkę miałaś. I słuchajcie, na początku chciałam Wam podziękować za 600 tysięcy subskrypcji. Jest mi bardzo, bardzo miło, że jesteście tutaj ze mną, komentujecie, lajkujecie. Wiem, że wiele osób ogląda bez konta, czyli nie subskrybujecie mnie, ale zawsze jest mi miło na serduchu, jak troszeczkę tutaj nowych subków zawsze wpadnie. I pamiętajcie, że założenie konta na YouTubie jest darmowe, a ja będę się bardzo, bardzo cieszyć, jeżeli będziecie właśnie mieli konto i będziecie mogli komentować. A przy okazji, jeśli chodzi o komentarze, może sobie to wyłączymy. Patrzcie, mamy surferski motyw, bardzo się cieszę. Jeśli chodzi o komentarze dla moich subskrybentów, właśnie dla osób, które mają konta na YouTubie, to jest takie losowanie. Jak wpisujecie w komentarzach swoją nazwę z moviestarplanet, to jest tutaj taka stronka, gdzie losuję moich subskrybentów i rozdaję Wam rzeczy z listy życzeń. Także bardzo fajnie, bardzo się cieszę. Od razu napiszemy, że nagrywam. Mnóstwo osób mi napisało, że jest nowy motyw, jak zwykle. Świeże informacje od Was, także napiszemy nagrywam. O, patrzcie, już mam 51 poziom. Czy to było w poprzednim odcinku, czy nie było, nie wiem. Dobra, jesteśmy hopkiem, także trzeba się w ogóle zmienić. Nie wiem, czy widzieliście mój poprzedni odcinek, gdzie zamieniłam się właśnie w chłopaka. <laughs> Dobra, jeszcze sobie tutaj te prezenciki otworzymy, więc nie mogę się doczekać na dzisiejsze zakupy, ponieważ jak są w takim wakacyjnym stylu, to super. Teraz jak to oglądacie, to właśnie lecę na wakacje, bądź już nie. Jestem w samolocie pewnie. Także, kochani, na moim Instagramku zawsze są na bieżąco zdjęcia, gdzie jestem, co robię i tak dalej. Otworzyłam sobie skarbonkę, bo to jak booster jest, to się wtedy nie podwaja. I zobaczymy teraz na mieście filmów, który look z chłopaków Wam się najbardziej podobał i musimy się też zmienić, bo tak, mówiliście, że może oczy takie średnie, ale musiałam je wziąć. Wiki, Wiktoria, Wika, dzięki. Buźka, pozdrawiam. Musiałam dać te oczy, dlatego że te oczy miały najmniejsze rzęsa. Jak chłopak ma mieć wielkie, ogromne rzęsiska, no nie pasuje. Także tu jest 1145 polubień, 648, 870, a ten, który mam? 594, czyli najbardziej Wam się podobał ten hop. Uuu, to nieźle. Dobra, zobaczymy, co ludzie dla mnie zrobili, jakie looki. Ej, czy ja takiego looku kiedyś nie miałam? On jest super fajny, bardzo mi się podoba, także sobie od razu to ubierzemy i zaproszę tutaj, nie wiem kogo, chciałam powiedzieć koleżankę, ale nie wiem, czy to koleżanka, bo tu widzę nazwa z cyferek się składa. Zaraz zobaczymy, czy to koleżanka, czy kolega. Dodamy do znajomych, dzięki za stworzenie luczku. Tak i tak, i słuchajcie, wchodzimy do kliniki piękna, to w zakupach. Powiedzieliście mi, że w nosku mogę usunąć piegi, więc już to robię. Nos, nie oczy. Halo, nochalek. Patrzę, z kolczykiem może mieć nochal. Nie no, nie chcemy takiego. Jakiś taki z takim kolczykiem. Taki nos, taki. To już się pogubiłam, jaki ja chcę nosek. Ten jest chyba taki najnormalniejszy, co?
Czy ja wiem, czy nie jest za wielki? Nie, no ten jest za bardzo spiczasty, to nie. Dobra, i jesteśmy tak, jak byliśmy. Także słuchajcie, wchodzimy jeszcze w rzęsiska. Które oczka? Te ładne są. Kupimy takie zielone, takie turkusowe oczy. Oj nie, patrzcie, te brwi wyglądają, na dole wyglądają strasznie te rzęsy. Jednak musimy zmienić. Te mieliśmy najczęściej. Albo te jeszcze mieliśmy. O, te są ładne. Tylko zróbmy bardziej brązowe. O, takie piwne. O, kot. Dobra, to bierzemy to. Spoko loko, może byk. Także jesteśmy tutaj już ubrani, naszykowani i wchodzimy, słuchajcie, na odzież. A może na początku rozdam coś dla Was, także znajdźmy sobie przyjaciół i zaproszę do przyjaciół te osoby, które tutaj zostaną wylosowane. Także pamiętajcie, żeby subskrybować kanał i pisać swoją nazwę z moviestarplanet w komentarzach. P, P, T, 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 czy to jest nazwa? Zaraz zobaczymy. I przypominam, że konkurs jest właśnie dla moich subskrybentów. Elomelo 480, dzięki, dzięki, piąteczka, luj i żółw. <laughs> Dobra, i tutaj usuwamy i pyk. Szukam. Jest nazwa. Jak to się czyta? Pipiliti, pipililililititi? Pipililitititi. Och. Kurka wodna! Nie da się tego odczytać. Niestety tutaj jest limit w liczbie przyjaciół, ale to nic, prezencik mogę dać, także li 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 li. Kto dotrwał do tego momentu filmu, niech pisze w komentarzach, ale to jest nasza tajemnica, także nie zdradzajcie, o co chodzi. Ludzie wchodzą sobie na film, patrzą li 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 li, ludzie piszą, no jacyś nienormalni, a to nie, tylko dla wtajemniczonych. I niestety, słuchajcie, nie ma tutaj żadnej rzeczy na listę życzeń. Pamiętajcie, żeby wrzucać rzeczy na listę życzeń, żebym wiedziała, co wam podarować, bo tak to nie wiem i tutaj zanim mi się to załaduje, to muszę czekać. No ale dobra, poczekamy. Zaraz tutaj coś przesuniemy. Na kolejną stronkę, co byśmy tutaj mogli dać. Z pudelkiem damy spódniczkę. O, i niech będzie tak. Dobra. No i słuchajcie, kolejną osóbkę sobie teraz wylosujemy, także pyk, pyk, pyk. Jakaś mucha mi lata. Mucho, idź. Uwaga, moja nazwa Wojenna 9. Gratuluję, Michalinko, o ile twoja nazwa to taka. Także gratuluję wygranej w moim losowaniu. Także pyk, klik, uwaga. Normalnie jest 11 poziom, czarne włoski. Nie mogę niestety dodać do znajomych, bo jakieś limity, ale prezencik. Mam nadzieję, że coś jest na liście życzeń, please. Jest. Ktoś napisał, żebym rozdawała najdroższe. Czasem rozdaję najdroższe, czasem rozdaję pierwsze rzeczy z życzeń, czasem jakoś inaczej. Także dzisiaj poszukamy najdroższych rzeczy. 625 widzę na tej stronie. Czy na tej było coś droższego? 650 jest, także kupimy. Fajna bluzka, bardzo ładna.
Ona była chyba w tym motywie z Zocą, tylko była jakaś z jeansem, a tutaj ktoś na czarno sobie przerobił. I tutaj na 625 to dam tą sukieneczkę, bo naprawdę jest śliczna, także nową kupimy. Dobra, i damy jeszcze jedną. Oczywiście ja tutaj aż do limitu, aż mi wyskoczy limit, że już nie mogę wysyłać prezentów, rozdaję, ale tak robię to w różnych częściach odcinka. Ania, DJ, i tak nie wylosujesz, nie mam szczęścia, a widzisz, jednak masz. Także pamiętajcie, żeby wierzyć w to, że Wam się uda. Jasne, jest bardzo dużo komentarzy, także nie jest to proste zadanie, ale uważam, że warto próbować. Także wchodzimy i dajemy prezencik. Dobrze, najdroższa rzecz to jest 575 kombinezon i włoski. To akurat masz już tutaj całą stylówkę, tylko butków by Ci jeszcze brakowało, ale na pewno jakieś butki tam masz u siebie w zanadrzu. Także okidoki, słuchajcie, pomyślałam, że otworzymy sobie może jeszcze VIP-a. Czy byście chcieli oddzielny odcinek z otwieraniem VIP-ów, bo trochę się ich nazbierało, także dajcie znać w komentarzach, a tymczasem od Pypy Olinezja! Dziękuję Ci serdecznie za VIP-ka. Otwieram Twojego, także otwieranie. Pyk! Gotowe, 10 diamentów, 1900 Star Coinsów i na tydzień VIP, więc zakręcimy sobie kołem fortuny za chwilę, ale na początku otworzyłam świnkę, skarbonkę. Ile nam się hajsu wysypie? 200, 250, byłoby dobrze, ale niestety na 25 przeszło i tu 20, także lecimy, kręcimy dalej, 200 znów nas ominęło, 50 i 120, także całkiem, całkiem spoko, nie będziemy oglądać reklam, nie będziemy kręcić ponownie. I jeszcze spoko, Zuzia 1, 2, 3, 4, 5, XD 1, 2, 3, 4, 5, jaka nazwa śmieszna, dzięki, dzięki Zuzka za wipka, otwieranie, pyk. Gotowe i kręcimy kółeczkiem, oczywiście, że tak. I za chwileczkę przechodzimy do zakupów, także troszkę kasy sobie tutaj dostałam, więc mogę spokojnie świrować na zakupach. Yo, yo. Słuchajcie, 200 jest i 40, bardzo, bardzo fajnie, także kręcimy raz jeszcze, co my tu mamy? 225, więc tutaj nam się zbytnio nie poszczęściło. Dzięki, dzięki za wipki, pozdrawiam resztę, właśnie otworzę w innych odcinkach. I wchodzimy teraz na zakupy. Odzież, odzież. Cóż my tutaj mamy nowego? Jak się dowiedzieliśmy, jest to jakiś surferski styl, jakieś takie właśnie wodne klimaty palmowe, glam palma albo gram palma, także chyba pasuje, dobra. Wszystko zdjęliśmy i będziemy sobie teraz przymierzać. Na pewno te włosy kupimy, bo są bardzo śliczne, piękne. Także sobie je weźmiemy. Czy robimy look z takimi rzeczami od razu, jak myślicie? Bo tak, bo ja zawsze kupuję sobie zakupy tak o. Po prostu kupuję je naraz i wszystko później sobie dobieram u siebie w szafie, a czasami robię looki. Ale właśnie teraz nie wiem, jak zrobić. Może zrobimy sobie inaczej, czyli tutaj od razu skompletujemy look.
Więc w sumie już kupiłam te włosy. Dobra, najwyżej później komuś jeszcze je damy. Ja bym wzięła właśnie coś palmowego. Ile mamy tych stron w ogóle? 4 strony, także fajnie. Dobra, no to tak, mamy te włosy i weźmiemy do tego okulary. Fajnie wyglądają. Moglibyśmy dać jeszcze czapkę, ale chyba to już za dużo? Mogą być jeszcze takie gogliki? Nie, weźmy sobie te okulary. Poczekaj, czekaj, żeby mi tu nie wrzuciło tych różowych. Dobra, na razie jesteśmy w tym. No to zróbmy coś takiego bardziej zielonego, czyli tak, japoneczki mamy, na zielono taki look. Zobaczymy, czy tutaj coś będzie. Są shorty. Uwaga, Wiki, Wiktoria, Wika, dziękuję serdecznie. Czy mi nie dzwoni telefon? Nie, tutaj leży. Ostatnio na jakimś odcinku dzwonił i tak nie słyszałam, był wyciszony, ale coś tak mówię, tu, du, tu, du, tu, du. <laughs> Dobra, weźmiemy sobie chyba te shorty, jeszcze może się zastanowimy. Jest jeszcze taka nerka, tylko czy nie za dużo tej palmy, tak się zastanawiam. Tu, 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 tu. W sumie fajnie z tym topem, bardzo ładnie to wygląda. Dobra, jeszcze sobie przerzucimy. Czy to by jeszcze nam coś pasowało? W sumie to by mogło pasować, ale już być za dużo palmy. Także to będzie pierwszy look. Kupmy to wszystko. Słuchajcie, kosztuje on 2300, więc sporo i za 3 diamenty. Co jest za diamenty tutaj? Tanerka. Dobra, kup wszystko i te włosy jeszcze wcześniej były kupione. Dobra, to przechodzimy, słuchajcie, teraz będziemy nazywali surfer. Dobra, i wchodzimy w odzież. Miałam kiedyś takiego kolegę, na którego surfer chyba mówili, nie wiem, nie pamiętam. Coś takiego było, a nie odzież, co ja robię? Miasto filmów! Jest, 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 jest. I look, stwórz nowy look. Fajnie to wygląda wakacyjnie, także spoko loko. Stwórz nowy look. Dobra, coś tutaj mamy zdjąć, czy nie? Zdejmiemy na przykład te włoski i teraz je załóżmy i teraz będziemy mogli zrobić OK. Także to jest surfer 1. Pamiętajcie, że jak tworzę właśnie dużo looków, to głosujcie poprzez polubienie i który ma najwięcej polubień, ten look wygrywa z danego odcinka i wpisujcie również numerek w komentarzach, bo ja zawsze nazywam te looki 1, 2, 3, 4. W tamtym odcinku zrobiłam aż 4, więc w sumie bardzo dużo. Dobra, przechodzimy na dalsze zakupy. Może zrobimy teraz coś bardziej ze strojem kąpielowym. Sklep Diamond nie, odzież. Także zdejmujemy wszystko. Musimy zobaczyć jeszcze, jakie są nowe animacje. Na pewno jakieś fajne na fali! Będą jakieś na fali. Dobra, i tak, mamy tutaj taki kombinezon. W sumie to jest bardzo spoko, żeby się, słuchajcie, nie spalić na plaży z taką bluzeczką, ale my czegoś chyba innego tutaj poszukamy tym razem. Widziałam takie gadki, były fajne. Halo, nie mogę tych butów zdjąć. Dobra, jest. Włosy. Na początku włosy. Jakie tutaj mamy nowe włosy? Ciągle mi się wydaje, że tutaj coś łazi, a to mucha, bez ucha. Naj, naj, laja, dzięki, dzięki. Piąteczka dla ciebie. Jaki masz kowbojski Kapelutek. Dobra. To są fajne gadki. Włosy je w końcu nie nałożyłam. Bardzo ładne włoski. Dobrze by było, gdybyśmy mieli włosy. Jakiś kapelusz, coś takiego. Dobra. Mamy tu górę, ale za bardzo dołu nie mam. Te, znaczy, ja pie. Mam tutaj dół, a góry nie mam. No, Paula, ogarnij się. Ej, to fajne też. Jak to się nazywa? Pareo? Chyba tak to się nazywało. Noż nie mogę się zdecydować. Góry potrzebujemy. Tu mamy górę taką, o, błyszczącą, ale ona tu nie pasuje. Hawajskie kwiaty by się tu przydały. Co to jest? O, jak to chyba jakieś, kurde, indiańskie. Dobra, dobra, szukamy dalej. Góra, góra, bez szczura. Tu były jakieś góry. Ale to średnio wygląda, bym powiedziała. Okej, tutaj jest coś takiego, zobaczcie. Że niby to i to do siebie pasuje. Czy ja wiem, zróbmy bardziej coś ubranego. Powiem tyle. Więc szukamy, szukamy dalej. Locals only. Niby fajnie, niby fajnie, ale muszę tutaj szukać jeszcze. Dobra, wiem, wymyśliłem, co zrobimy, więc zrobimy z tą spódniczką. Przecież ta spódniczka jest bardzo ładna. I moglibyśmy tutaj dać tą bluzkę. I ona będzie świetnie pasowała, zobaczcie. Taka biała. Lub możemy jeszcze zmienić właśnie na te pareo, ale to za chwileczkę się jeszcze zastanowimy, jak przejdę do niego. Więc te włosy i damy jakiś naszyjnik może, bo tu są właśnie naszyjniki. Jeszcze mamy takie fajne buty na koturnie, tam na końcu były. Sprawdźmy jeszcze te pareo, jakby pasowało, które by lepiej wyglądało. Tak zastanawiam się. Pareo. Nie. Zdecydowanie bardziej wygląda tutaj spódniczka, także tutaj sobie ją klikniemy. Jest. Good, good. Ej, coś mi tu dzwoni telefon. Moment! Nie zdążyłam odebrać, kurde. Tak to jest, ciągle coś, co ja powinnam ten telefon wyłączyć na czas nagrania, dobra. Co mieliśmy przejść? A, okulary i koturny. Koturny, koturny na pewno. Koturny te, bo wydaje mi się, że najlepiej tutaj pasują. Mamy też taki złoty łańcuch, który moim zdaniem średnio chyba wygląda. Choć w sumie jeszcze coś takiego. I jeszcze są oksy. A jakbyśmy zrobili żółte okulary? Da radę takie zrobić? Patrzcie, żółte. Żółty. Zróbmy w takim jednym kolorze, tak, że tak powiem mniej więcej. Nie! Jak mucha! Dobra, jednak ten wygląda ładniej naszyjnik. To taki, słuchajcie, zwykły letni, wakacyjny look. Dalej jestem przy tym 2775 kosztuje. Dalej jestem przy tym palmowym, bardzo mi się podoba, także to wybieram. Dobra, słuchajcie, lecimy sobie, tylko tą czapkę trzeba będzie zdjąć. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy teraz stworzyć ten nowy look. Miasto filmów.
Luks. No. W sumie z tą czapką też by spoko wyglądało, ale już było w poprzednim. Czemu nie mogę zrobić? Dobra, mamy surfer. <laughs> Tutaj, ej, to będą może w tym, w animacjach te deski surferskie, to by było w sumie spoko. Dobra, zdejmujemy to. Okidoki. No i ładnie to wygląda. Dobrze. Wszystko jest dobrze. Czyli surfer 2. To może bardziej jak dziewczyna surfera wygląda, nie jak babka surfująca, ale dobra. Jest! Zapisujemy. No to możemy trzeci, może zrobimy z jakimiś właśnie z kostiumami kąpielowymi. Dobra, zakupy. O, mi się gorąco zrobiło, no powiem wam. Wezmę sobie jakiegoś zeszytu, patrzcie, tu mam zeszyt, flamingi. Powachluję się trochę, bo ja jak nagrywam, muszę zamykać okno, bo tutaj wszystko byłoby słychać. Szum drzew i tak dalej, ale to nic, to sąsiedzi by mogli trochę powiedzieć. Co ta nienormalna sąsiadka krzyczy? A ja tu często sobie pokrzyczę, pośmieję się głośno. Dobra, także co tutaj miało być? Może coś właśnie z kostiumem kąpielowym, a mi się to też podoba, kurczę. Kurczę, felek, kartofelek, ładne to, ale te pareo by tu jednak... O, wow, mój pazur. <laughs> Macham tą nogą jak szczurek. Mówię, tutaj te pareo chyba by nie pasowało, a w ogóle nie wiem, czy można je tutaj nałożyć, tak mnie to zastanawia. A to może nałożyć na to. <laughs> Patrz, jak gadki wystają, no nie. Dobra. Także wiecie co, może zróbmy sobie jeszcze Summer Vibes. O, i to zmienimy, albo jeszcze mamy tak, tą bluzkę beach, albo tą aloha. Może tą aloha zmieńmy na jakąś taką neonową, różową, miętową. O, ładnie. I dajmy tutaj jakieś fajne gadki. Czy te będą pasować tu? Poka, poka, poka gadka. <clears throat> Albo to żółte. Nie, te fajnie wyglądają. Albo shorty, właśnie, shorciki. Powiem wam, niby dużo tych rzeczy w tym motywie, ale jak tak przyjdzie co do czego stworzyć jakiś fajny look, to trochę ciężkawo, żeby tutaj wyglądało coś inaczej. Dobra, włosy sobie weźmiemy chyba inne, bo zobaczcie, no nie za bardzo bym powiedziała. Chyba się ze mną zgodzicie, co nie? O te gadki. No, aloha, wszystko pasuje. Damy tutaj nowe buty, które by tu nie było. Nie, no wszystkie mi tu nie pasują. <laughs> Tu nie będą pasowały te naszyjniki, nie. Dobra, to możemy dać te sportowe. Tylko zmienimy je na białe, bądź takie. O, fajnie.
I co byśmy tu jeszcze potrzebowali? Włosy, więc przejdźmy sobie już tak oddzielnie do włosów. Znajdziemy może właśnie w jakimś takim kolorku niebieskim. Wiem, że takie u siebie mam, ale chciałabym tutaj już kupić, żeby były właśnie od razu. Cały look skompletowany ze sklepu. Trochę dłużej się robi te looki, ale powiem Wam, że podoba mi się to. Czekajcie, te włosy? Jakieś tutaj kuleczki nie pasują. Takie właśnie, żeby były... O, pamiętam te włosy. Fajnie, trochę takie syrenkowe. To były w syrenkach, prawda? O, te będą ładnie wyglądały. Dobra, to może jeszcze jakieś okulary albo naszyjniki. Wszystkie akcesoria. To co, bierzemy jakiś naszyjnik, nakrycia głowy, biżuterię, okulary. No właśnie, biżuterię, okulary spróbujemy. Tyryryryry, ty, tym, pararararam, pararam, param. Okularki takie, są jeszcze takie. Nie, to są, słuchajcie, te zerówki, to nie chcemy takich. Myślałam, że one będą z takim delikatnie białym szkiełkiem. Niam, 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 niam. Albo okulary, albo naszyjnik, bo czegoś mi tutaj właśnie brakuje. Okular, naszyjnik. Dziwne te rzeczy mi się na ten moment tu wyświetlają. O, te okulary. O, fajne są. <laughs> Fajnie wyglądają. O, może zrobimy takie bardziej... Nie, no mogą być. Dobra, także spoko. Kupujemy to wszystko, kup wszystko. 2800 plus 3 diamenty. I patrzcie teraz po lewej, jak to wygląda. Łapcie się za głowę, bo to jest straszne. Szybko, szybko, szybko przechodzimy. Dobra, to mamy dzisiaj 3 looki, także dajcie mi koniecznie znać, który look od 1 do 3 najbardziej Wam się podoba, a ja tymczasem właśnie tworzę szybciutko nowy look surferski, taki trochę syrenkowy, ale zobaczcie, jakie długie włosy. Ja ich nie zobaczyłam, jak ona stoi bokiem, to naprawdę widać, że są mega, mega, mega długie. Także to zdejmujemy. I teraz tak to zostawiamy, tak. A nie, czekaj. Nie, bo tutaj jest ten naszyjnik. Dobra, niech on już będzie, trudno. Surfer 3. To jest tak, trochę surfer, trochę dziewczyna surfera, trochę syrenka. <laughs> Sarenka. Dobra, i ubieramy, słuchajcie, jedyneczkę, bo jedynka mi się najbardziej podobała. To jest jednak mój ulubiony look z tego. Glam Palma, tak jak mówię, trochę taki glam palmowy. Ubieramy od razu, idziemy do animacji, bo jestem mega, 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 mega ciekawa, jak właśnie wyglądają najnowsze animacje. Muszą być jakieś z dechą. Muszą, bo wtedy kupię dużo. Dobra. Szekam. Szukam, szukam. Czego pan szuka? Dobra. Animacje. La, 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 la. Tutaj tą sprawdzę. Zawsze tą dużą sprawdzam na początku. Kliknęłabym na nią, jak jeszcze jej nie widać, żeby mieć niespodziankę. No i mówiłam, że z deską surferską, tylko czemu czerwoną? Chciałabym mieć inną. Są inne. Zieloną weźmiemy. Może jeszcze będzie jakaś inna z niebieską. Ta niebieska też jest fajna. Tarara! O, bierzemy ją. Ready to surfing! W czym ona jest? W jakiej kategorii? Pozy. Dobra. Bierę.
To są kategorie pozy. Zwierzęta, impreza, sport, dzikie, miłość, podstawowe, aktorstwo, taniec, pozy. Jest! Ale fajnie! Podoba mi się. A tu jeszcze taka na wodzie. Na fali. Patrzcie, jaka fala wielka. Ale fala. Uuu, o jak to by mi całe menu tu zajęło. Nie mogę tego <laughs> wziąć, wybaczcie. Jeszcze jest takie. Tam, taram. Jeszcze jest takie na, że tak powiem, w kałuży. Jakby ktoś nie miał. Dobra, no to tyle. To ja tyle biorę. Jeszcze jakiś rekin tam był. Dobra. <laughs> Fajny, fajny ten motyw. Mega mi się podoba i właśnie ten look jest mój ulubiony. Dobra, znajdź teraz przyjaciół i słuchajcie, losuję dla was prezenciki, także zaraz zobaczymy. Pipili tititi. Czy to nie... Kurczę. Czy to była ta nazwa, czy to było... Ej, może to był mój ten tekst, co ja zawsze gadam. Jak teraz jest Lili, Lili jakiś? Czy ja dałam komuś temu prezent? Tak się teraz zastanawiam. No, dawałam. Czy nie? Dobra, czekajcie. <laughs> Bo ja czasem mam tak, że ja wymyślam jakieś dziwne słowa, które mówię wam, żebyście wpisywali. A ja chyba dawałam tej osobie. <laughs> To chyba było słowo klucz. Tylko ja nagrywam te odcinki dużo wcześniej, jak później nagrywam, to ja zapominam. <laughs> Co ja tam mówiłam? I czasem mówię, co wy tam piszecie? A, to moje słowa tam były. A, to jest śmieszek. Dobra, jak przepraszam, jeżeli to była ta osoba, która mi wpisała w komentarzu i to była faktycznie ona, to odezwij się do mnie, to na pewno coś ci podaruję, bo tak nie wiem. GP było w hashtagu, ale fajnie, ale fajnie. Dobra, za 600, za 2250, no to dzisiaj masz, kurde, zakupy życia. Daję ci to i za 1150. Dobrze, dzisiaj VIP otworzyłam, tu hajsik był, <laughs> hajsik się zgadzał. Dobra, dzięki, dzięki za wzięcie udziału w konkursie i gratuluję. Także Ewciu, lecimy dalej i uwaga, Blanka B, celebrytka, celebryta, przepraszam. Także to niezły celebryta tutaj jest. Czwarty poziom, widzę, dopiero chyba się rozpoczęła gierka, jeszcze nikt mi tu zaproszenia nie przysyłał. Także zobaczymy, cóż tutaj jest na liście życzeń. Niestety nic, właśnie to mnie tak smuci, jak nic nie ma. Dobra, niech to się powczytuje, a zobaczymy, kogo my tutaj mamy. Jula 18, Jula 19. To ty masz dwa konta, czy to jest jedno konto? Zaraz się tego dowiemy. Zobaczymy, co tutaj jest. Jeszcze musimy chwilę poczekać, bo się wczytuje i ładuje. O, dobra, kochani. Uuu, <laughs> musiałam się wyciągnąć. Tak się siedzi przy komputerze, klika, klika. Trzeba ręce jak orzeł. Lecimy, mewa. No i co? No nie chce się nic czytać. Ja nie wiem, co mam zrobić. Niestety nic nie mogę podarować. O, jest. Co damy?
Musimy tu szybko coś znaleźć, co możemy dać. Damy maskę. O, będziesz gepardem. Jakim gepardem? Jak to chyba... To nie tygrys. Lampart? Nie wiem, już mi się pomyliło. Dobra, dawno nie byłam za to. Chyba czas, że trzeba się wybrać. Dobra, słuchajcie, mi się wydaje, że to jest ostatnia osoba, która teraz dostaje prezent, bo wydaje mi się, że już się limit skończy na te prezenty, ale zobaczymy, zobaczymy. Julcia, Julcia, co tam? Wybrałaś sobie, zobaczymy. Heheszek, to niezły śmieszek. 750. Kupuję włosy piękne i za 600 kolejne włosy te i te. Kupuję te zielone, mi się bardziej podobają. <laughs> Choć w sumie tamte różowe też są i też je mam. I te też mam. No, to będzie tak do stylu surfera będą pasowały, także fajnie. O, niestety już nie mogę ci ich dać, przepraszam. No nic. Dobra, słuchajcie. Także dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, kciuk w górę. Zapraszam do zasubskrybowania kanału, żeby być na bieżąco i żeby brać właśnie udział w rozdaniach, gdzie będę Wam wysyłała rzeczy z listy życzeń. Wpisujcie swoje nazwy w komentarzach i napiszcie, który look Wam się podobał. 1, 2 czy 3 najbardziej. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Buziaki. Pa, pa!